Coraz częściej rezygnujesz z owoców i warzyw, decydując się na mało zdrowe, bogate w tłuszcze i cukry jedzenie? Uważaj! Taki tryb życia może spowodować u Ciebie poważne konsekwencje zdrowotne. Najczęstsze z nich to choroby sercowo-naczyniowe, nadwaga i otyłość. Brak w diecie świeżych owoców i warzyw to pierwszy krok do zachorowania na te dolegliwości. Dostarcz więc swojemu organizmowi składniki odżywcze za pomocą pysznego soku i skorzystaj z wolnoobrotowej wyciskarki firmy Hurom. Przygotowany w wyciskarce Hurom sok jest bogaty w witaminy, minerały, enzymy oraz substancje roślinne. A dzięki innowacyjnej technologii Hurom można przygotować dużą ilość zdrowego napoju. Spożycie soku podnosi poziom przyswajania zawartych w nim składników odżywczych czterokrotnie w czasie 15 minut. Sok z wyciskarki Hurom pozwala utrzymać dobrą kondycję, smukłą sylwetkę i wspaniałe samopoczucie. Hurom. 100% zdrowia w pysznej formie. Teraz zaglądając do lodówki wybierzesz już tylko mądrze i zdrowo. HuromPolska.pl.